My też polecimy. Chodź, Charlie, podrzucisz mnie na platformę. Pora się zabrać za te fajerwerki.
Mike, poznaj, to Ben, nasz nowy ratownik.
A więc będziesz puszczał fajerwerki?
O, tak, tak. Ale to nie będą jakieś zwykłe fajerwerki. Marzy mi się taki, wiesz, ocean w ogniu.
Dobra, zbierajmy się. Będziesz musiał założyć kamizelkę.
Czekaj, mam coś lepszego. Nowa, prosto z hurtowni. Jest latarka i gwizdek. W razie czego raz, dwa wezwiesz pomoc.
Uuu, to mi się podoba. Charlie, a twoja też ma gwizdek?
Nie, dawno temu się zgubił.
Trzymajcie się i radzę na siebie uważać. Ma dzisiaj wiać koło trójki.
Ty wiesz, o co mu chodziło?
Chyba o to, że będzie spory wiatr i fale. Słuchaj, strasznie mała ta platforma. Nie wiem, czy to tak bezpiecznie puszczać stąd fajerwerki.
Coś ty nie stąd będę puszczał, nie żartuj. Puszczę je sobie bezpiecznie z nabrzeża, bo mam detonator, przyjacielu. O! Spokojnie, zaraz złapię równowagę.
Słuchaj, jesteś pewien, że dasz sobie radę sam?
Tak, niczym się nie przejmuj. Raz, dwa, wszystko zainstaluję, spokojna głowa.
Dobrze, jak sobie życzysz.
O, może jednak lepiej odłożę ten detonator.
Uuu, zaczyna chyba troszkę wiać. Myślisz, że Mike sam da radę?
Proponowałem, ale nie chciał pomocy.
O, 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 aha. O, hej, hej, gdzie mi uciekasz? Aha, mam cię. O, o, o nie, chyba coś nacisnąłem. O, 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 boję się! Przestańcie tak strzelać!
Mamo, patrz, szybko! Sztuczne ognie!
Co ty opowiadasz o tej porze?
A jednak... O nie, sztuczne ognie to pół biedy. Słuchajcie, pali się cała platforma!
O, kotek, to ja dzwonię po sama.